Proszę Państwa, znalazłem film z wczesnych lat dwa tysiące. Trabant za mną. Oczywiście to jest żart. Fajny trabancik, ludzie jeżdżą starociami. Nie wstydzą się. Matiz to taki samochód na razie mm, dla biednych, można tak powiedzieć, ale on się stanie kiedyś pożądany. Jadę sobie za tym Trabantem, spróbuję. One miały niezłe przyspieszenie. Na pewno chyba mają lepsze niż Matiz. Ale muszę powiedzieć, powiedzieć, mam okienko fajnie otwarte i ten zapach czuć tych spalin. Ekstra. Witam Państwa w kolejnym odcinku Matiz z salonu. Proszę Państwa, dzisiaj wymienię tylko te boczki, pada cały czas deszcz i nie ma co robić, jeśli chodzi o kwestię czyszczenia. O tych boczkach nowych to dał cynk jakieś trzy miesiące temu Krzysztof na grupie, no i sobie zakupiłem do tych foteli. Tutaj to, tutaj to nie dbałem o to wszystko, bo tak jak wiecie, miałem to wymieniać, ten fotel cały, i będę to robił, tą tapicerkę, bo ona jest już nie do ruszenia, ale ten plastik można już wymienić. Więc to jest chyba proste. To jest tutaj jedna śrubka, druga i trzecia tam głębiej. No, w miarę dobrze poszło. Tutaj nie będzie zardzewiałych śrubek, czyli bez niespodzianek. No i proszę Państwa, chwila prawdy, ile brudu tutaj jest pod spodem. Nigdy od dziewięćdziesiątego dziewiątego roku to jest fotel oryginalny, nieściągany. Mówią, tada. <laughs> Proszę bardzo. To jakiś Titanic. No zaraz tutaj oczyszczę. Ale przede wszystkim teraz się przeniesiemy do Matiza z salonu. Aby tam odkręcić, bo wszystkie tamte rzeczy, które są w miarę dobre, one idą tutaj, a te z tego są wyrzucane. Szkoda, że pada deszcz. Dzisiaj jest sobótka, więc można by było sobie coś porobić. Ale trudno. No to dobra, ta sama sprawa tutaj. Raz, dwa, trzy. Wyciągamy. Tutaj to jest też ładna, ale zaraz, ale zaraz będzie jeszcze ładniejsza. Tutaj kompletnie. Chociaż Nie, tutaj jest, to jest fajniejsze chyba. Chociaż tutaj naprawdę jest tym, tym to jest yy, dobre, ale jest tutaj jakaś ryska. Prawie nowe, prawie na nowe za, zamienię. Trzy śrubki odkręcone i ta sama sytuacja, proszę Państwa. Trzeba to podnieść troszeczkę. Tak jakby tutaj wywinąć z tego plastiku z tyłu i wyciągnąć do przodu. No dobra, tutaj to dopieścimy to tą stronę. Ok, w miarę tutaj jest już czysto. Zostało mi trochę krona, to oczywiście pokronujemy cały ten mechanizm, żeby on sobie tutaj dobrze chodził. Fakt, że może potem z czasem się brud mm, osadzi na nim szybciej niż, niż bez. Ale to nic. Można co roku to szybciutko odkręcić, to akurat się nie psuje. A to też nie rdzewieje, także nie musi być tego dużo. Aha. Kto smaruje, ten jeździ. Też chyba taka jest przypowieść. Ale najlepsze to są te yy, gwarancja do bramy i się nie znamy. Jeździć, obserwować. Gwarancja do stu dni, a studnia jest za bramą. Takie tam, no to, to Niemiec płakał jak sprzedawał. No to są klasyki, słuchajcie, ale ja zawsze się z tego <laughs> śmieję. Nie wiem, jakoś to bardzo mnie to rozśmiesza w kwestii samochodowej. No albo mm, te starsze jeszcze, mm, samochodem jeździła kobieta. Mm, to znaczy, że sprzęgło do roboty. No i takie tam. Dobra, słuchajcie, mm, zakładam, zobaczymy po założeniu. To szybki taki luk, bo pada strasznie, ale wszystko się udało, jest bardzo ładnie, bardzo. To oczywiście muszę wytrzeć jeszcze, to poprzecierać, ale generalnie to, to jest fajnie. No tylko taki krótki film znowu, znowu się nie udało, proszę Państwa. No ale nie będę się powtarzał, że ja tylko robię na dworzu. Zapraszam na zlot. Przypominam, dwudziestego siódmego maja, godzina trzynasta.